Witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj tematem przewodnim będzie skracanie zamka metalowego. Pokażę Ci, jak zrobić prosto i skutecznie, żeby nasz zamek mógł mieć taką długość, jaka nam jest potrzebna, żebyśmy nie byli uzależnieni od, od zamków kupionych w pasmanterii tylko i wyłącznie. I teraz ja potrzebuję zamka, który będzie miał siedem centymetrów długo, siedem centymetrów na długość, tak? Czyli siedem centymetrów to będzie odległość, która się rozpoczyna od tego ząbka do końca tej blaszki. Mierzę, ile ma mój zamek. Mój zamek ma osiem centymetrów. To jest tylko centymetr różnicy, ale jednak potem przy yy, spodniach, do których będę go wszywała, <clears throat> no ten centymetr będzie mi przeszkadzał, dlatego że będę, musiałabym jechać wtedy po ząbkach, a w metalowym zamku jest to dość skomplikowane. Więc po prostu sobie skrócę i będę miała taki zamek, yy, jaki jest mi potrzebny. Dobra, co będę potrzebowała? Na pewno nie będę używała do skracania mojego zamka swoich dobrych nożyc. Nożyce krawieckie, zakaz jest używania do przecinania takich zamków, więc je będę odkładała. Będę potrzebowała na pewno jakiegoś znacznika, którym sobie zaznaczę, czyli albo mydełko, albo mazak znikający, czymś, co będę mogła sobie zaznaczyć na zamku tą odległość. No i przede wszystkim będę potrzebowała jakiegoś sprzętu dodatkowego. W tym wypadku są to takie obcążki, które ja kupiłam sobie specjalnie w tym celu, ponieważ w czasie szycia wiele razy będziecie potrzebować coś skrócić, co, jakąś, jakieś, jakąś przywieszkę sobie zaczepić, czyli takie obcążki malutkie będą Wam bardzo, bardzo się przydawały, przydawały w wielu sytuacjach, więc można sobie takie po prostu kupić i mieć jakiś taki pomoc krawiecką. I teraz ja to kupiłam w zwykłym markecie budowlanym, dobrałam sobie tak, żeby to było małe, zgrabne. Tutaj ma, ma takie czub, mają czubki, które będą mi tutaj bardzo potrzebne. I co robię? Tak jak Wam wspomniałam, potrzebuję siedem centymetrów zamka, więc mierzę sobie te siedem centymetrów od początku, czyli od dołu, czyli od tutaj tego miejsca, gdzie kończy się blaszka i tutaj, gdzie te siedem centymetrów jest, zaznaczam, że w tym miejscu jest moje siedem centymetrów. Oj, tutaj trochę mi się źle zaznaczyło, no ale powiedzmy o tak. Tutaj gruba linia, ale sobie poradzę. I teraz ja muszę co zrobić? Przede wszystkim muszę usunąć te ząbki, wszystkie te ząbki, które znajdują mi się ponad moją zaznaczoną linią, a ten, tą blokadę, która się znajduje do końca, przenieść po prostu sobie niżej. I teraz jak ja to robię? Zaczynam od tego, że przy pomocy moich obcążków sobie tą blokadę zdejmę. To nie jest takie proste, jak będziecie tutaj sobie to robić, to zobaczycie, że trzeba tutaj sobie pokombinować. Jak ja to robię? Robię sobie to w ten sposób, że ja może sobie tutaj obniżę i będę robiła to tutaj o w ten sposób. Kładę sobie tu na ręku, ponieważ mam tutaj takie czubki na, w tej mojej obcążkach, to sobie je tak tutaj e, podważę Żebym ja sobie je tylko lekko uchyliła. Musicie bardzo uważać, żeby po pierwsze nie skaleczyć się. O, widzicie, jak ja naciskam sobie tutaj jednym końcem jakby na szczyt tej blaszki, a drugi pod spodem i robię to po lewej stronie. Nie chcę uszkodzić tego tutaj, tej powierzchni blaszki, która jest po stronie prawej, dlatego robię to po lewej. Sobie tak nacisnęłam i ta blaszka mi się lekko otworzyła do tego stopnia, że ja jestem w stanie ją teraz bez problemu zdjąć z zamka. Czyli widzicie, nie mam już tej blokady, ona jest tu, jest ona rozchylona. Odkładam i to samo robię z drugą stroną. Z drugą stroną. Uważajcie, żeby w czasie tego, y, robienia tej operacji, żeby Wam to po prostu nie odprysnęło. Zdarza się, że to tak odskoczy, więc ja staram się trochę ręką to przykrywać, jakby przytrzymywać. Jak Wam odskoczy na drugą stronę pokoju lub pracowni, czy nie daj Boże na podwórku będziecie to robić, to nie znajdziecie. No i mamy uwolnione, tak? Nie mamy tych blaszek. Teraz moim zadaniem jest usunięcie tych ząbków, więc ja po prostu łapię obcęgami i te ząbki sobie wyrywam. Jeden ząbek, drugi, po prostu łapię sobie o tu za koniec tego ząbka, ściskam i wysuwam. To nie jest trudne, ale wszystko musimy robić w taki sposób, żeby nie uszkodzić zamka. Tu już nic nie odchylam, po prostu wyrywam. I teraz oczywiście, jak ja mam zaznaczone tutaj, że dotąd ma być mój zamek, to muszę tak usunąć jakby ząbek niżej, żeby po założeniu tej blokadki ona żeby się mi tutaj zrównała, tak? Czyli jak ja sobie do tego miejsca bym ząbek yy, tutaj usunęła, to ta blokada byłaby wyżej, więc muszę ją sobie, te ząbki trochę poniżej. I teraz robię to samo z drugiej strony. Czyli wyrwałam tutaj trzy ząbki i teraz wyrwę z tej strony trzy. Tylko te ząbki, pamiętajcie, że one się zachodzą tak jakby, one nie są na równi, tylko więc muszę zadecydować, czy ten ząbek jeden, jeszcze nie, jeszcze jeden. Tutaj wezmę z tej strony cztery i wtedy będzie akurat tyle, co mi trzeba. Wyrwałam ząbki i teraz mam, tak one się tutaj o tak zazębiają, więc teraz jest mi odpowiednio. I teraz, jeśli mam to wykonane, biorę moje metalowe blokady, wsuwam ponad ząbkiem, czyli to bez problemu mi teraz tutaj się wsuwa, bo to jest rozchylone. I muszę teraz odpowiednio znowu chwycić, o w ten sposób przytrzymać i tak sobie tutaj chwycić pomiędzy te szczypczyki, żeby to zacisnąć. Już wstępnie to zacisnęłam. Sobie jeszcze mogę poprawić i teraz po prostu samymi tymi czubkami w ten sposób trzymając ściskam. Ściskam i jest założona. To samo wykonuję z drugiej strony.
Biorę, to jest takie bardzo malutkie, więc musi to precyzyjne, precyzyjna praca, musimy to zrobić tak, żeby nam nic nie odpadło. Wciskamy do końca, przytrzymujemy i staramy się tu ładnie zacisnąć estetycznie. Tada! Zamek jest skrócony. Zapinam. Wszystko działa. Ząbki, które usunęłam sobie, tutaj leżą. Także zamek można uznać, że jest skrócony na taką odległość, jaką sobie zaplanowałam. I nieważne, czy ten zamek będzie dłuższy, krótszy, możemy nawet wziąć długi zamek do kurtki, jeśli leży, wala się nam niepotrzebna, go potrzebujemy i po prostu skrócić go w takiej odległości, jakiej chcemy. I teraz uwaga, jeśli ja bym chciała, żeby ten zamek, bo ten jest znacznie, tutaj potrzebowałam tylko skrócić centymetr, natomiast tutaj musiałabym go skrócić znacznie więcej. Jeśli ja w tym zamku zaznaczyłabym sobie, że ja go mam skracać dotąd, to nie myślcie sobie chociaż, że my musimy wszystkie te ząbki usunąć do tego momentu. My wystarczy, że usuniemy sobie tutaj te ząbki od zaznaczonego miejsca ciutkę poniżej i tutaj, tak? Tylko tyle ząbków wystarczy, dlatego że my zawsze w zamku musimy mieć tą wolną przestrzeń, tak? Która potem umożliwi nam wszycie tego zamka, czyli pamiętajcie, wtedy usuwamy od tego miejsca i tutaj kawałek, żeby ta taśma była bez ząbków i to jest wystarczające, a reszta taśmy tutaj jest do wyrzucenia. Oczywiście pamiętamy, że musimy odzyskać najpierw tą blokadę, którą potem przeniesiemy nie tutaj, tylko właśnie tutaj. Więc jeśli chcecie się pobawić ze skracaniem zamków, to na początek proponuję, żebyście sobie wzięli jakiś stary, niepotrzebny zamek, który nawet jak się coś zmarnuje, coś się nie uda, to nie będziecie jakby mieli straty. A jeśli już się nauczycie to robić prawidłowo, no to już potem każdy zamek możecie skrócić do długości, która Wam się, która jest Wam potrzebna. Także tyle by było w dzisiejszym filmiku. Dziękuję za uwagę i zapraszam do e, oglądania kolejnych filmów. A w następnym filmie pokażę, jak wstawiam zamek do spodni, jak wymieniam zamek w dżinsach przy użyciu tego skróconego zamka. To cześć!